Środku oczywiście nie było aż tak to wszystko uporządkowane, ale to może też zaraz o tym opowiemy widzom, bo to są dwie perspektywy.
Mhm.
Jedna ta z zewnątrz, druga z wewnątrz.
Ale jak w ogóle zajawka na gadżety, bo to jest zawsze bardzo ciekawe. Skąd to się wzięło?
Um, wiesz co, byliśmy z moją żoną, obecnie żoną, wtedy dziewczyną, świeżo po studiach, szukaliśmy troszeczkę pomysłów na siebie.
Mhm.
Ja pracowałem już w tej branży, moja żona też pracowała w e-commerce i tak naprawdę była bardziej związana z logistyką, więc stwierdziliśmy, że coś zrobimy.
Mhm.
Padło na gadżety, są to dosyć wdzięczne produkty, e, przyjemne w obcowaniu, sprawiają sporo radości klientom.
Mhm. To się fajnie opowiada znajomym wieczorem przy piwku, nie?
Tak, dokładnie, wiesz, e, absolutnie tak, absolutnie tak, wiesz, zobacz to, zobacz tamto, to jest śmieszne, to jest zabawne a, i tą historię fajnie się też skaluje do klientów.
Zobacz, jakie głupoty sprzedaję. <laughs> Mhm.
Bo klienci też, którzy przychodzą, którzy z nami rozmawiają, to są tak naprawdę osoby, które nie znały tych produktów. Jak je widzą, wywołujesz jakby sporo radości, więc też dostajesz troszeczkę kopa takich endorfin, że robisz coś fajnego, coś ciekawego.
Mhm. Mhm.
I od tego tak naprawdę się mocno, mocno to wszystko zaczęło.